Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. Jesteśmy już po półmetku fazy pucharowej. Tym razem przed nami dwie drużyny, które w swoich flagach mają kolor czerwony i żółty, czyli Belgia i Hiszpania. Drużyny dość liczne, zatem emocji może być mnóstwo. Wynik bramkowy może być bardzo ciekawy. Zobaczymy, co się będzie działo. Ok, Hiszpania. Ciekawa jest. Bardzo, bardzo. Dobrze. To co? Sędzio piłeczko? Możemy. Gramy. dwieście sześćdziesiąt sześć do dwustu trzynastu. Lukaku swoją lepszą kartą wygrywa to starcie. dwieście sześćdziesiąt jeden do dwustu dwudziestu trzech. Kolejny gol dla Belgii. dwieście sześćdziesiąt do dwieście sześćdziesiąt dwa. Piękne, wysokie starcie ważnych kart. dwieście dwadzieścia osiem do dwieście sześćdziesiąt cztery. Tym sposobem Hiszpania wyrównuje. Liczyłam na emocje. dwieście osiemnaście do dwieście dwadzieścia dwa. Zwykłe karty rozstrzygają. dwieście osiemnaście do dwieście czterdzieści cztery. Bezsprzecznie po stronie hiszpańskiej. dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści cztery. Nadal Hiszpania ma przewagę na boisku. I ostatnie dwieście siedemnaście do dwieście sześćdziesiąt cztery. Jednak wysokie karty robią swoje. Sześć do dwóch dla Hiszpanii, która przechodzi dalej do y, ćwierćfinałów. Natomiast Belgia z honorowymi golami odjeżdża do domu. Dołącza między innymi do Senegalu, a Hiszpania będzie czekała na swoje rozgrywki w towarzystwie na przykład Argentyny. Obserwuj, baw się z nami, dawaj znać, czy ty masz mocne karty tych drużyn, które grają. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Jeszcze trzy mecze. Cześć!